Dzień dobry, witam Państwa w cotygodniowym komentarzu wideo od e petrol kropka p l. Przełom lipca i sierpnia nie przynosi dużych zmian na polskich stacjach. Ceny zmieniły się bardzo nieznacznie. Widzimy wahania jednogroszowe i tak benzyna tanieje o jeden grosz do poziomu pięć złotych sześćdziesiąt trzy grosze za litr średnio w kraju. Natomiast za olej napędowy płacimy o grosz więcej i tutaj średnia cena to pięć złotych i pięćdziesiąt siedem groszy. Widzimy, że następuje zbliżanie cen oleju i benzyny i z tą tendencją prawdopodobnie będziemy mieli do czynienia także po wakacjach i z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że w sezonie zimowym olej napędowy znowu na stacjach może być droższy niż benzyna. Potaniał także o jeden grosz autogaz, ale to paliwo od dłuższego czasu zachowuje się stabilnie i zmienność cenowa autogazu nie jest duża. To, że udało się nam uniknąć w tym tygodniu podwyżek, to w głównej mierze zasługa tego, że umocniła się nasza waluta. W ostatnim czasie złotówka zyskuje w relacji do dolara. Na rynku naftowym natomiast widzimy stabilizację cen w przedziale sto cztery sto sześć dolarów za baryłkę ropy Brent na giełdzie w Londynie. To powoduje, że ceny w hurcie, na rynku hurtowym w kraju nieznacznie spadły w ostatnim, w ostatnich dniach, natomiast cały czas znajdują się powyżej poziomów z początku miesiąca. Także nie należy spodziewać się tego, że, że te obniżki z ostatnich dni na rynku hurtowym spowodują jakiś wyraźniejszy spadek cen na stacjach. Raczej należy spodziewać się stabilizacji także w najbliższych dniach z możliwą, z możliwą zwyżką, natomiast skala tej zwyżki także nie powinna być zbyt przerażająca dla kierowców. To, co będzie się działo w dalszych tygodniach, prawdopodobnie będzie zależało od tego, jaki będzie efekt zakończonych w tym tygodniu posiedzeń banków centralnych w Stanach Zjednoczonych i Europie. Bank amerykański, Amerykańska Rezerwa Federalna tutaj rozwiała trochę nadzieję inwestorów, którzy liczyli na pomoc ze strony władz monetarnych za oceanem, natomiast zaplanowana dzisiaj na, na dzisiaj konferencja posiedzenia Europejskiego Banku Centralnego, jeżeli nie przyniesie spodziewanej pomocy ze strony tej instytucji zarządzającej polityką pieniężną w Europie, to, to tutaj może nastąpić rozczarowanie i ropa może potanieć. Natomiast jeżeli władze monetarne w Europie pomogą, pomogą gospodarce, to, to ropa może podrożeć i w związku z tym także będzie przestrzeń do tego, żeby ceny na stacjach poszły w górę. W naszym wakacyjnym poradniku w tym tygodniu dla wszystkich tych, którzy zdecydowali się wybrać na olimpiadę, mamy garść informacji na temat tego, jak, jak wyglądają ceny w Wielkiej Brytanii. Wielka Brytania jest na pewno krajem niezbyt, niezbyt przyjaznym dla kierowców, którzy tankują diesla. W tym kraju płacimy właściwie najwięcej w Europie, tylko Norwegia jest miejscem, gdzie, gdzie paliwo dieslowskie jest droższe. Średnia cena diesla w Wielkiej Brytanii to w tym tygodniu ponad siedem złotych dwadzieścia groszy za litr. Taka sytuacja to efekt tego, że Wielka Brytania jako jeden z niewielu krajów w Europie nie stosuje preferencji podatkowych dla, dla diesla, dlatego też cena tego paliwa jest, jest wyższa niż cena benzyny. Za benzynę w Wielkiej Brytanii płacimy niemal siedem złotych, średnia cena to około sześć złotych dziewięćdziesiąt siedem groszy, groszy za litr. Dla tankujących autogaz mamy taką informację, że należy za, zaopatrzyć się w odpowiednie przejściówki jadąc do Wielkiej Brytanii, ponieważ do polskiego wlewu, typowego polskiego wlewu nie uda się zatankować gazu. Natomiast możliwość tankowania autogazu jest, ale trzeba poszukać stacji, bo nie wszystkie, nie wszystkie obiekty oferują właśnie to paliwo. Dziękuję bardzo.